Dzień dobry kochani, a właściwie dobry wieczór, bo chyba dzisiaj pierwszy raz się do Was odzywam. Jest dziewiętnasta dziesięć, a my właśnie wróciliśmy z takiego krótkiego spaceru i w sumie jeszcze podeszliśmy na chwilę do sklepu. Ja byłam wyrzucić też e, żarówki w końcu, bo cały czas zapominałam ich ze sobą zabrać, a wiadomo, trzeba je do osobnego pojemnika, więc w końcu pamiętałam, żeby je zabrać. Zdejmuję zegarek i tak dalej, bo zaraz będę zmywać już makijaż. Już mi dzisiaj nie jest potrzebny, więc tak, biorę się za demakijaż i będę dzisiaj nakładać samoopalacz. Zwykle robię to w niedzielę, ale już mi się po prostu wczoraj <laughs> nie chciało. No i moje dwa ulubione, tak tylko dla przypomnienia pokazuję, bo czasami pytacie. Bielenda to jest ten taki, który nakładam na całą noc i on bardzo fajnie się sprawdza, daje taki, no może nie taki bardzo delikatny efekt, ale u mnie to jest wystarczający. I tutaj mam też z Rossmanna Bitan i to jest ta wersja darker, bo jest jeszcze ciemniejsza. I to jest droższe, ale to nakładam tak na półtorej godziny, godzinę. Także to nałożę dzisiaj, bo po prostu będzie mi wygodniej nałożyć to na godzinę. Posiedzę, pooglądam YouTube'a <laughs> dzisiaj wieczorem, czy poczytam książkę i to będzie sobie w międzyczasie działało. A do twarzy używam kropelek, takie serum z Veoli Botanica i ono się naprawdę bardzo fajnie sprawdza. I te produkty mogę Wam z ręką na sercu polecić. Do tego mam jeszcze rękawice właśnie z tej firmy Bitan, którą, o, od tego produktu i ona jest genialna. Po prostu po każdym użyciu ją płuczę i myję w wannie, wypłukuję cały produkt i za to zawieszam, wysycha i potem chowam, bo to niestety jest takie bardziej brudzące, ma mocno ciemny kolor, więc uwierzcie mi, że trochę tego tutaj się zbiera i trzeba później to umyć, ale jak wyschnie, to jest gotowe do ponownego użycia i to jest najlepsza rękawica, bardzo fajna. No i po prostu super działa, także jeśli chcecie kupić jakieś tego typu produkty, to ja polecam. W ogóle jak tak teraz patrzę, jak mi te włosy się ułożyły, to ostatnio się zastanawiałam, czy nie podciąć, Ostatni raz, kiedy ja obcinałam włosy, to było w kwietniu, co podcięłam tak dosyć mocno na krótko, przynajmniej krótko dla mnie, <laughs> bo to było gdzieś właśnie do ramion. I powiem Wam, że pojawiło mi się gdzieś ostatnio moje właśnie zdjęcie po fryzjerze z tamtego dnia, czy z następnego jakiegoś w telefonie jako przypomnienie i tak mówię, mmm, może na wiosnę podciąć znowu te włosy. Nie wiem, mam wrażenie, że mm, lubię te dłuższe, ale wiecie, czasami po prostu kusi, tylko żebym później <laughs> nie żałowała. Więc tak, słuchajcie, ja biorę się za demakijaż, nakładam samoopalacz i już ym, zmykam do... W sensie już na dzisiaj skończyłam montaż, skończyłam pracę. Idealny czas na opalanko, więc ja nie przedłużam, zmywam makijaż i działam. Czasami, słuchajcie, nie ma wyjścia i trzeba się naświetlać, pijąc kawę przy oknie e, ze słońcem. Tak jak to ostatnio w filmie mówiłam, byle do wiosny, ale tak naprawdę ja uwielbiam każdą porę roku. Uważam, że w każdej porze roku można znaleźć coś fajnego, byleby było słońce. <laughs> Byleby raz na jakiś czas to słońce się pokazało, to będzie dobrze. Zima też ma swoje plusy i minusy. Także dzisiaj dopijam swoją poranną kawę w akompaniamencie słońca i idę zaraz pod prysznic. Miałam robić trening, ale jakoś tak, słuchajcie, jak ja nie poczuję w pierwszych dwudziestu minutach po przebudzeniu się, że dam radę, to nie robię. Zazwyczaj się po prostu ubieram, krzątam i wtedy wchodzę na matę, bo no, nie oszukujmy się, mi też się bardzo często nie chce, częściej mi się nie chce niż chce. I to jest bardziej po prostu nawyk. Dyscyplina prowadzi do motywacji. Jak się zdyscyplinujecie, to w końcu Wam się zachce. Więc ja po prostu bardzo często rano jak się ubieram w strój, chodzę po domu, wyciągam matę, to w trakcie już się rozbudzę i mi się zaczyna chcieć. Ale dzisiaj już czułam od rana, że dzisiaj po prostu sobie odpuszczę. Wczoraj był trening, zrobię jutro, nic się nie stanie, także dopijam kawę i lecę, słuchajcie, pod prysznic. Jeszcze może sekunda. Mm, już się schowało. <laughs> Chciałam się jeszcze naświetlić trochę słońcem. No nic, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj słońce zobaczymy.
Dzień dobry kochani, witam Was kolejnego dnia. Ja właśnie zrobiłam sobie kawę i zapraszam Was na taki kącik pielęgnacyjny. Zaraz Wam pokażę, czego użyłam dzisiaj do pielęgnacji twarzy, bo są to naprawdę bardzo fajne produkty. I marka Nacomi zaprosiła mnie do tego, abym zachęciła Was, aby zadbać o siebie, zabrać siebie na randkę. Zwłaszcza że oglądacie ten film w walentynki. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy nie, to wydaje mi się, że każda z nas lubi o siebie zadbać. Lubi czasami zrobić coś dla siebie i na przykład właśnie zabrać siebie na takie solo date, o którym Wam ostatnio mówiłam. Zadbać o siebie możemy na najróżniejsze sposoby. Ja nie ukrywam, że na co dzień dla mnie jest to pielęgnacja, czy poranna, czy wieczorna. Ja po prostu ten temat uwielbiam, zresztą wiecie. I tym bardziej się cieszę, że mogę dzisiaj pokazać Wam nowości marki Nacomi. Nowa linia to Glass Skin i w jej skład wchodzi krem do twarzy, serum oraz maska. I marka Nacomi chce zwrócić uwagę na to, że każdy dzień może być wyjątkowy, wart świętowania i dbania o siebie. A tutaj mamy właśnie serię Glass Skin Special Day, natychmiastowe wygładzenie. I powiem Wam, że ja się z tym całkowicie zgadzam, że warto dbać o siebie, warto zabierać siebie na randki, ale warto też dbać o siebie na co dzień. No i powiem Wam, że ta linia jest naprawdę genialna. Tutaj macie serum, maseczkę i właśnie krem do twarzy i wszystkie te produkty są naprawdę bardzo dobre. Jak wiecie, ja produktów marki Nacomi używam od lat i uważam, że to są naprawdę bardzo dobre i atrakcyjne cenowo kosmetyki. Tutaj jest akurat serum do twarzy. Produkty z linii Glass Skin świetnie się sprawdzą, jeśli szukacie nawilżenia, odżywienia, ale także takiego wygładzenia skóry, wyrównania kolorytu i w tym ta linia sprawdzi się naprawdę dobrze. Te produkty wzmacniają barierę skóry, niwelują przebarwienia i wyrównują koloryt. Serum ja używam na noc i bardzo dobrze mi się sprawdza. W składzie znajdziemy między innymi olej ze słodkich migdałów, który ja uwielbiam i często Wam o tym mówię. Zresztą on jest w wielu produktach marki Nacomi, masło shea oraz oliwę z oliwek. I te składniki wnikają w głąb naszej skóry, dzięki czemu pomagają w odbudowie bariery lipidowej naskórka. Ja te produkty stosuję wymiennie, natomiast na noc można połączyć i serum, i krem i uważam, że jest to świetne rozwiązanie. Jeśli chodzi o krem, to on ma taką fajną formułę, dosyć konkretną, ale jednocześnie dosyć szybko się wchłania, więc sprawdzi się i na dzień, i na noc. Zresztą zarówno jak serum, co prawda jest troszeczkę bardziej wodniste, ale też rewelacyjnie sprawdzi się i na dzień, i na noc. Właśnie na noc proponowałabym w połączeniu z kremem, natomiast jest bardziej wodniste, szybko się wchłania, więc też na przykład dla mnie fajnie się sprawdza tuż przed kremem z filtrem. Już tak naprawdę, słuchajcie, to się wchłonęło. No te produkty dają naprawdę piękny blask na skórze, nawilżają, odżywiają, czyli wszystko to, czego ja potrzebuję. Wiadomo, że kluczem do dobrej pielęgnacji jest regularność i dobrze dobrane produkty, więc zostawiam Wam linki do wszystkich produktów z serii Glass Skin w opisie pod filmem, żebyście mogli się zapoznać ze szczegółowymi informacjami na temat tych produktów i zobaczyć, co się w nich znajduje, jakie składniki dokładnie. No olej ze słodkich migdałów ja naprawdę uwielbiam w wielu kosmetykach i on naprawdę działa cuda na mojej skórze. Ja w mojej pielęgnacji nigdy nie dążyłam do takiego efektu matowej skóry, wiecie, zupełnie bez blasku, więc mi bardzo pasuje ta idea glass skin, rozświetlenia, wygładzenia, tego, aby wydobyć naturalny blask naszej skóry. Ta linia idealnie wpasowuje się w moje potrzeby pielęgnacyjne. No i oczywiście razem z marką Nacomi zachęcamy Was do tego, żeby zrobić coś dla siebie, zabrać siebie na randkę i dbać o siebie tak naprawdę na co dzień. Wszystkie informacje o produktach macie w opisie pod filmem i mam również dla Was zniżkę z kodem aliss piętnaście poza momentami, kiedy na stronie trwa promocja, także ze zniżki możecie korzystać, no chyba że na stronie właśnie jest jakaś akcja promocyjna, także zniżki się nie łączą, ale tak czy siak te produkty są w naprawdę atrakcyjnych cenach. Dajcie znać, czy lubicie produkty Nacomi, ja naprawdę bardzo je lubię. A teraz nie pozostaje mi nic innego jak zakończyć kącik pielęgnacyjny. Dopijam kawę, robię makijaż i zaczynamy. Słuchajcie, nowy dzień, jest dzisiaj naprawdę ładna pogoda. Ostatnio coraz więcej słońca, więc pozytywnie nastraja. Idealnie, bo tego mi właśnie ostatnio brakowało. Więcej słonecznych dni. Także ja nie przedłużam, biorę kawę i idę robić makijaż.
No dobrze, ja już po swojej wizycie przypominam, jeżeli macie do zrobienia jakieś badania. Ja byłam akurat u ginekologa, ale jeżeli macie jakąś wizytę, którą odkładacie, coś musicie załatwić, to przypominam, żeby się zapisać. Ja będę jeszcze musiała zrobić badania takie kontrolne i badania krwi, ale to dopiero w lipcu. Także mm, jeszcze trochę czasu mam, bo nie ukrywam, że jakbym musiała je zrobić teraz, to nie byłabym <laughs> zadowolona. Nienawidzę badań krwi. Tak, i na wtedy jeszcze U S G piersi i przy okazji pewnie zrobię też U S G tarczycy. E, znaczy myślę, że zrobię te badania szybciej, bo ja w zeszłym roku robiłam chyba w maju, więc myślę, że w tym roku też jakoś w maju pójdę i zrobię od razu U S G piersi, U S G tarczycy. Ja robię zawsze w Gdyni, na ulicy Abrahama, jakby ktoś planował się wybrać, e, zawsze tam jeżdżę. Właśnie ja jestem zadowolona, także taka szybka przypominajka o badaniach, więc wszystko załatwione, mogę wracać do domu, jest piękna pogoda, świeci słońce, także no czego chcieć więcej, słuchajcie, chciałam słońca, mam słońce, także cieszę się bardzo i mam nadzieję, że, mm, że będzie z nami też przez weekend, chociaż nie wiem, jak tam prognoza pogody na ten weekend, szczerze mówiąc. <laughs> Piątek, sobota, pada deszcz. No to będę się cieszyć teraz słońcem, póki jest, skoro w weekend ma go zabraknąć. <laughs> A teraz już nie przedłużam, jadę do domu, jeszcze może po drodze podskoczę po pieczywo, bo nam się kończy, więc jakiś chleb i można wracać, wypić jakąś kawkę i siadam dalej do montażu. No dobrze, kochani, jestem w domu, zrobiłam zakupy, jak widzicie, troszeczkę większe. Stwierdziłam, że jak już idę po to pieczywo, nie ma tyle ludzi, to mogę wziąć też inne rzeczy, które wiem, że się skończyły. I jutro po prostu nie będziemy robić wielkich zakupów, nie mamy co prawda jeszcze planu, co jemy w weekend, ale myślę, że to po prostu wyjdzie w praniu. Mamy jeszcze trochę rzeczy w lodówce. Najwyżej jutro, jak będziemy wracać z lodowiska, bo się wybieramy, to dokupimy to, czego nam brakuje, ale wiecie, to będzie wejście po jedną rzecz i wyjście, a nie pół godziny w sklepie. Więc stwierdziłam, że już to po prostu będzie z głowy, dwie torby, bo po prostu tak mi wygodniej było nosić, ale wcale tak dużo rzeczy nie ma, po prostu dokupiłam to, co się skończyło. Przyszła do mnie w ogóle bardzo ciekawa paczka, także robię kawę i otwieramy. Kawa jest, paczka jest, także otwieramy, bo już zżera mnie ciekawość. Dostałam ostatnio wiadomość na Instagramie od Gdańskiego Instytutu Kultury Miejskiej z takim zainteresowaniem, że mają paczkę, którą chcieliby mi wysłać, także otwieram, bo no bardzo jestem ciekawa, o co chodzi. I ma to być jakaś paczka zapowiadająca nadchodzący projekt. Uuu.
Dzielnice Gdańska na Twojej głowie! Przekazujemy Ci oryginalne dzielnicowe czapki od lokalnych przewodników i przewodniczek, mieszkańców oprowadzających latem po ośmiu dzielnicach Gdańska. Szczegóły tego projektu i pomysłu na promocję spacerów poza utartymi szlakami także zimą opisujemy na stronie. Zachęcamy do podzielenia się z Twoimi odbiorcami informacją o projekcie i zainspirowania ich do spędzania czasu w alternatywny sposób. Ufamy w siłę internetowych społeczności, których moc tkwi w polecanych sobie nawzajem od lat wartościowych treściach. Bardzo fajnie się zapowiada. Tutaj zostawię Wam kod Q R, może jak zeskanujecie, to Was przekieruję od razu do strony, ale w paczce widzę, że mamy właśnie czapki. Ja mam tutaj, słuchajcie, dwie. Wow, jest oliwa i aniołki. <laughs> Na aniołkach bywam rzadko, ale y, jeśli chodzi o oliwę, to tutaj już częściej. W ogóle bardzo podoba mi się połączenie kolorystyczne e, różowego z zielonym i tutaj niebieskim. Także słuchajcie, czapeczki na zimę. Ja co prawda swoją beżową mam, ale myślę, że bardzo fajna inicjatywa. Takie oto czapeczki. No i jeśli chodzi o te spacery po mieście, to ja już o nich, słuchajcie, kiedyś słyszałam i sama chciałam się na taki wybrać właśnie po Oliwie. No i niby są też zimą, także jeśli ktoś ma ochotę wybrać się na taki spacer mm, po Gdańsku, oprowadzanie z lokalnymi przewodnikami, no to y, zachęcam spojrzeć na stronę. Tutaj jeszcze była zakładka, więc myślę, że idealnie do czytania y, będę mieć zakładkę z Gdańskiem. Także bardzo fajna paczka P R-owa z czapkami. No naprawdę bardzo fajny pomysł na zimowy czas. Czapki idealne.
Dzień dobry kochani, witam Was w piątek. Jak widzicie, przyszło do mnie zamówienie z H i M-u i to całkiem spore, rozdzielone na dwie e, przesyłki, ale no trochę rzeczy tutaj jest i przyszło w ostatnim momencie, bo właśnie dzisiaj chciałam dla Was nagrać taki haul i mierzymy, mm, no bo właśnie jest tutaj sporo rzeczy, nie wszystko zostanie, e, bo zamówiłam rzeczy po prostu w dużej mierze z zakładki ulubione, które już od jakiegoś czasu tam były, niektóre rzeczy to nowości i stwierdziłam, że chcę poprzymierzać, zdecydować. No i Wy też prosiliście, żeby nagrać dla Was coś w stylu mierzymy z konkretnego sklepu. Widzę, że tutaj coś się naruszyła paczka, ale mam nadzieję, że jakoś damy radę, najwyżej to odeślę w tym pudełku, bo to w sumie jedno zamówienie. Więc tak, ostatnia chwila, bo myślę, że za jakiś czas zacznie robić się ciemno. Jest po piętnastej i miało być od trzynastej trzydzieści do chyba szesnastej czy do piętnastej trzydzieści, więc w ostatniej chwili, bo później idziemy na lodowisko, także chciałabym teraz jak najszybciej się za to zabrać i najwyżej wieczorem zmontuję, ale weekend będę miała już wolny, także dzisiaj jeszcze będzie nagrywane Mierzymy. Jak oglądacie tego vloga, to już to Mierzymy jest na kanale, tutaj Wam gdzieś wyjedzie e, karta lub e, zostawię Wam też link w opisie pod tym filmem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zobaczymy jak te rzeczy, <laughs> bo ja jeszcze nie wiem. Ale pisaliście właśnie, że chcielibyście mierzymy z jakiegoś konkretnego sklepu, więc pomyślałam, że będzie mierzymy z właśnie H i M. Także ja, słuchajcie, nie przedłużam, biorę te paczki i idę nagrywać mierzymy.
Dzień dobry, w sobotę jest dziesiąta, a my już jesteśmy poza domem. Jesteśmy tak naprawdę pod muzeum. Dzisiaj wybieramy się do Muzeum drugiej Wojny Światowej. W zeszłym tygodniu mieliśmy iść do innego muzeum w Gdyni, ale jakoś ostatecznie nie poszliśmy i Kuba zarządził, że w ten weekend idziemy tutaj do muzeum. I umówiliśmy się z Matim, jeszcze z Kuby siostrą, także wszyscy idziemy. E, bilety są chyba, tak, po dwadzieścia dziewięć złotych, dwadzieścia dwa ulgowy i dwanaście złotych audioprzewodnik, więc na pewno weźmiemy. Także idziemy na dziesiątą, no jest chwilę po, ale można już wchodzić. Kuba już czeka, upewniał się, bo jest tutaj parking, ale przed, słuchajcie, w soboty i w niedzielę. W piątki też jest darmowe, tylko w soboty i niedzielę jest darmowy, więc nam się udało i nie będziemy płacić za parking, więc idealnie. Dobra, idziemy. Faktycznie zimno
Chodź już tam siedzimy.
i wieje. Gdzie oni są?
Tam się schowali za słupkiem.
Ja ich nie widzę. Idziemy, słuchajcie, no dzisiaj ewidentnie nie ma pięknej pogody, więc dobry dzień na zwiedzanie.
No dobrze, przychodzę się tak na koniec do Was odezwać. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo pozytywnie byłam zaskoczona w muzeum, ponieważ tym audioprzewodnikiem była Maja Ostaszewska. Jak włączyłam, to myślałam, że tylko, wiecie, e, mówi jakiś wstęp i później będzie jakiś inny głos, natomiast nie. Maja Ostaszewska przeprowadza nas przez całe muzeum, bardzo fajnie e, oprowadza nas po wszystkich tych mm, salach i pomieszczeniach. E, Też oczywiście mówi nam jakieś inne szczegółowe informacje, ale jest też przerwa, żeby się zapoznać em, z tym, co w danej sali się znajduje. No i tego jest naprawdę sporo, także tutaj poświęciłabym minimum trzy cztery godziny. My się troszeczkę rozeszliśmy, nie było tam też zasięgu, bo to było na poziomie minus trzy, więc nie mogliśmy się za bardzo skomunikować. Co jakiś czas gdzieś tam się e, spotykaliśmy w jakiejś sali, wiecie, ktoś szybciej, ktoś wolniej i coś tak wymieniało. E, Kuba tylko gdzieś tam wystrzelił trochę do przodu, więc musiał na nas poczekać na koniec. E, ale tak, no bardzo dużo rzeczy do zapoznania się i wiecie, do czytania i do słuchania i jakieś filmy, takie wiecie, były mini sale z filmami. Także no trochę czasu potrzeba, żeby tak się z tym wszystkim zapoznać i też no nie ukrywam, no nie czytałam wszystkiego, bo tego było naprawdę bardzo, bardzo dużo. Także jeśli planujecie wizytę w muzeum, to ja zaplanowałabym sobie więcej czasu i na przykład pójść właśnie od rana. My poszliśmy na to jakby pierwsze wejście od dziesiątej i tak nam trochę zeszło, ale przynajmniej jeszcze mieliśmy, wiecie, resztę dnia do zagospodarowania. Tak to jakbyśmy poszli, nie wiem, gdzieś po dwunastej, no to jednak tak cały środek dnia nam wypełniło. Także ja ogólnie polecam, we wtorki wejście jest darmowe, ale muzeum wtedy jest do szesnastej, więc wiecie, no też trzeba by było pójść jakoś od rana. No i z kartą mieszkańca mm, też jest wejście darmowe. Ja tej karty cały czas nie wyrobiłam, cały czas o tym zapominam i przypomina mi się, jak gdzieś idziemy. Także muszę się za to y, chyba zabrać. Raz w roku na właśnie wejście do muzeum, czy właśnie raz w roku można wejść do zoo na tą kartę mieszkańca, więc muszę sobie, słuchajcie, to wyrobić, bo cały czas o tym zapominam i właśnie przypomina mi się, jak gdzieś idziemy. No więc pomyślałam, że tak się do Was jeszcze na koniec odezwę, także jeśli będziecie w Trójmieście i będzie brzydka pogoda, będzie padał deszcz, to ja polecam wybrać się do muzeum czy do Europejskiego Centrum Solidarności. Tam też naprawdę warto udać się na tą e, wystawę stałą, też jest audioprzewodnik i uważam, że te audioprzewodniki naprawdę robią robotę, więc polecam brać zawsze to zwiedzanie z audioprzewodnikiem, to sobie kupujecie dodatkowo, bo po prostu to się zmienia automatycznie, jak przechodzicie z sali do sali, to sczytuje jakoś wasze położenie i puszcza Wam konkretne nagranie i moim zdaniem to uzupełnia całe zwiedzanie muzeum. Dajcie znać, czy byliście w Gdańsku w jakimś muzeum, a tymczasem ja się z Wami będę już żegnać. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Zostawcie koniecznie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco i zapraszam do kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach.
Przypominam o zniżce do Nacomi. Wszystkie informacje macie w opisie pod filmem, a my widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buziaki, pa!